Siemanko, z tej strony Dawid. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat 6 najczęściej pojawiających się błędów finansowych wśród Polaków. Zapewne każdy z nas na jakimś tam etapie swojego życia je popełniał, dlatego mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek pomoże z nich po prostu wyjść i przede wszystkim uświadomić sobie, że rzeczywiście jest to problem, który w długim terminie wpływa negatywnie na nasze finanse. Ciekawi? Zaczynamy. Ale zanim zaczniemy, to standardowo stałych widzów proszę o zostawienie łapki w górę oraz komentarza dla YouTube'owego algorytmu, no a nowych o zasubskrybowanie tego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami ode mnie. Numer 1 to brak systematycznych oszczędności. Wielu Polaków nie odkłada regularnie części swoich dochodów, co prowadzi do braku finansowej poduszki bezpieczeństwa na wypadek nieprzewidzianych wydatków. No i to jest tak naprawdę pierwsza i najważniejsza rzecz. Czyli przede wszystkim trzeba wydawać mniej niż się zarabia, bo oszczędności, budowanie oszczędności to pierwszy krok do wolności finansowej. Przede wszystkim jeśli chodzi o niespodziewane wydatki, no to nie jesteśmy zaskoczeni, mamy gdzieś tam odłożoną na to kasę i nie musimy się wspomagać zazwyczaj bardzo drogimi i kompletnie nieopłacalnymi kredytami. No a druga rzecz, jeśli mamy już zbudowane oszczędności, no to potencjalnie możemy później zacząć te oszczędności inwestować. No a co za tym idzie, budować na przykład naszą przyszłość emerytalną. A jeżeli szukacie miejsca, gdzie możecie bezpiecznie inwestować swoje wolne środki, no to serdecznie zachęcam do skorzystania z oferty partnera tego kanału i odcinka, czyli firmy XTB, gdzie do 100 000 euro obrotu miesięcznie inwestujecie bez żadnych dodatkowych prowizji. Szczegóły znajdziecie w przypiętym komentarzu oraz opisie tego filmu. No a my lecimy sprawnie do punktu numer 2, czyli zadłużanie się na konsumpcję. To jest również duży problem. Chodzi o zaciąganie kredytów na zakupy, wakacje czy inne cele konsumpcyjne i prowadzi to do narastającego zadłużenia i problemów ze spłatą. Bardzo często pojawiający się problem w polskich domach. Mówię to po prostu z doświadczenia, bo 3 lata pracowałem jako doradca finansowy i niejednokrotnie pomagałem moim klientom po prostu wyjść z takiej spirali długów, które właśnie zaczęły się od niewinnego kredytu na wakacje, czy jakichś wysoko oprocentowanych rat, właśnie ze względu na to, że po prostu ludzie nie mieli odłożonych pieniędzy, nie mieli poduszki finansowej, nie mieli jakiegoś celu, na który sobie odkładali pieniądze, tylko wszystko wspomagali się kredytem. No i w momencie, gdy wszystko jest spoko i mamy pracę, pewne źródło zarobków, no to jeszcze jakoś sobie z tym dajemy radę. Natomiast problem pojawia się właśnie w sytuacji kryzysowej. Nagła utrata pracy, zwolnienie i tak dalej, czy tak jak ostatnio inflacja i nagły wzrost kosztów życia, no to powoduje to właśnie, że niestety duża część ludzi zadłuża się i przez to popada w problemy finansowe. Numer 3. Niedocenienie roli edukacji finansowej, czyli brak wiedzy na temat podstawowych zasad zarządzania finansami, inwestowania i planowania budżetu domowego często skutkuje błędnymi decyzjami finansowymi.
Czyli to, co ja robię na tym kanale, czyli przede wszystkim staram się uświadamiać ludzi, jak inwestować pieniądze w miarę bezpieczny sposób oraz jak nimi zarządzać. Trzeba mieć poduszkę finansową, warto mieć jakiś właśnie taki awaryjny fundusz odłożony, najlepiej odkładać 10% swoich miesięcznych zarobków na cele długoterminowe. No i to jest właśnie wszystko to, czego ja uczę na tym kanale. Natomiast banki raczej nie chcą i ogólnie duże korporacje nie chcą, żebyśmy mieli jakąkolwiek edukację finansową. Pewnie też dlatego do tej pory nie ma tego w szkołach, dlatego że wtedy takimi obywatelami jest dużo łatwiej manipulować, no i po prostu ulegamy bardzo często impulsywnym zakupom i innym rzeczom, na których po prostu korporacje zarabiają kasę. Więc brak edukacji finansowej, brak podstawowej wiedzy na temat inwestowania jest według mnie jednym z najważniejszych błędów, które w bardzo szybki sposób można po prostu wyeliminować, subskrybując ten kanał i dowiadując się po prostu nowych rzeczy ode mnie. Idąc dalej, punkt numer 4. Zaniedbywanie planowania emerytalnego. Odcinek o emeryturze, o systemie emerytalnym w Polsce jest już na kanale, więc osoby, które jeszcze go nie widziały, no to zachęcam do powrotu. No i mówię tam, jak działa nasz system emerytalny i dlaczego ta emerytura będzie bardzo niska. Natomiast wielu Polaków odkłada myślenie o emeryturze na później, co prowadzi do niewystarczających oszczędności na starość i konieczności polegania wyłącznie na niskiej emeryturze państwowej. No i to jest znowu to, co mówiłem, za dużo wydajemy, popadamy w spiralę długu, przez to nie mamy oszczędności, a jak nie mamy oszczędności, no to nie mamy z czego inwestować i myśleć o emeryturze, więc każdy z tych punktów się po prostu ze sobą zazębia. Punkt 5. Nieplanowanie budżetu domowego. Brak regularnego monitorowania dochodów i wydatków prowadzi do nieświadomego przekraczania budżetu, co może skutkować zadłużaniem i brakiem środków na ważne cele. W zasadzie nie wiem, czy ten punkt nie powinien być na pierwszym miejscu, dlatego że pierwszy krok to właśnie budowa budżetu domowego, żebyśmy wiedzieli, ile zarabiamy i na co wydajemy naszą kasę, żebyśmy też po prostu mogli to skontrolować, wyłapać i wyeliminować zbędne wydatki, tak żeby nie dopuścić do pierwszego, drugiego, trzeciego i czwartego scenariuszu, o którym wcześniej mówiłem. A swoją drogą, jeżeli jeszcze nie planujecie budżetu domowego, a chcecie zacząć, no to serdecznie zachęcam do zapisu do newslettera, bloga Wszystko o Finansach, gdzie po prostu zostawiając swój adres mailowy otrzymacie taki planer finansowy, właśnie taki budżet domowy w Excelu, gdzie możecie wpisywać swoje cele finansowe, zarobki, wydatki i mieć to wszystko po prostu pod kontrolą. Także tutaj link też zostawiam w opisie tego filmu. No i punkt szósty to jest brak rozwoju osobistego, a co za tym idzie niezwiększanie swoich zarobków. Zaniedbywanie inwestycji w rozwój umiejętności, edukację czy zdobywanie nowych kwalifikacji prowadzi do stagnacji zarobków. W dłuższej perspektywie może to oznaczać brak możliwości awansu, zmniejszenie konkurencyjności na rynku pracy i trudności w poprawie sytuacji finansowej. O tym też często mówię na kanale, szczególnie w filmach dotyczących w co warto zainwestować. Często tam właśnie mówię o jakichś umiejętnościach, skillach, językach obcych i tak dalej. Właśnie dlatego, że są to umiejętności, które pozwalają nam się rozwijać również zawodowo, zdobywać lepiej płatną pracę, może w przyszłości otworzyć swoją działalność i mieć większą kontrolę nad tym, ile zarabiamy. A wiadomo, że fundamentalnym krokiem dotyczącym bezpieczeństwa finansowego jest stopniowe i regularnie zwiększanie swoich zarobków, no i oczywiście kontrolowanie wydatków, jak to mówi Marcin Iwuć. Dlatego również ten punkt wrzuciłem do tej listy i uważam, że każdy z nas powinien w jakimś stopniu po prostu w wolnej chwili, może tę godzinkę mniej na telefonie dziennie, a godzinkę więcej z książką. Będzie to fajny pierwszy krok, żeby po prostu trochę zmienić mental. A jak już zmieni się mental, no to popadniemy później w wir tej edukacji. <laughs> Warto też nie przesadzać z samą edukacją, tylko zdobyte umiejętności, zdobyte informacje wdrażać w swoim codziennym życiu. Także ważny jest ten rozwój, jeżeli branża nie pozwala na awans i tak dalej, może warto ją zmienić, no ale żeby móc zmienić branżę, no to trzeba też jakieś podstawowe umiejętności, na przykład sprzedażowe, posiadać. Dlatego punkt szósty to brak rozwoju osobistego. No i w tym odcinku to wszystko. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, jakie według was punkty powinny się jeszcze na tej liście znaleźć, co u was zmieniło sytuację finansową na lepszą. Jeszcze raz przypominam o łapce w górę i subskrypcji. No i jeżeli macie jakieś pytania, komentarze są do waszej dyspozycji. Chętnie podyskutuję na ciekawe tematy. Dzięki za oglądanie. Na razie.